Globalny kontekst geopolityczny szybko się zmienia, co ma poważne konsekwencje dla strategii obronnych w Europie. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zbliżenie między Stanami Zjednoczonymi a Rosją skłoniło kraje europejskie do przeglądu swoich priorytetów w zakresie bezpieczeństwa. W obliczu tej nowej sytuacji Unia Europejska uruchomiła szeroko zakrojony plan wzmocnienia zdolności wojskowych swoich państw członkowskich, jednocześnie wspierając Ukrainę. Innowacje technologiczne odgrywają w tym kluczową rolę, a w szczególności dzięki postępom poczynionym na froncie ukraińskim. Powstaje więc pytanie, czy ukraińskie technologie wojskowe mogą stać się strategiczną dźwignią wzmacniającą europejską obronność? Odpowiedź na to pytanie znajdziesz właśnie w tym filmie na kanale aTech. Gotowi? No to zaczynajmy! W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku globalny krajobraz geopolityczny przechodzi poważny wstrząs w związku ze zbliżeniem między Stanami Zjednoczonymi a Rosją oraz stopniowym wycofywaniem się przez Waszyngton wsparcia wojskowego z Ukrainy. W obliczu tej sytuacji i rosnącego zagrożenia wojną w Europie, kraje Unii Europejskiej i NATO, a w szczególności Francja i Wielka Brytania, pracują nad stworzeniem koalicji, która zaoferuje Ukrainie gwarancję bezpieczeństwa. W tym samym czasie przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen przedstawiła szeroko zakrojony plan mający na celu zachęcenie państw członkowskich do masowych inwestycji w ich zdolności obronne. Plan ten, nazwany Rearming Europe, przewiduje budżet w wysokości ośmiuset miliardów euro na wzmocnienie zbiorowego bezpieczeństwa. Program oferuje państwom członkowskim tymczasową elastyczność budżetową. Przez cztery lata wydatki na obronność nie będą uwzględniane w kryteriach Paktu Stabilności i Wzrostu, który narzuca surowe zasady dotyczące deficytów publicznych. Mechanizm ten pozwala krajom na wzmocnienie swoich sił zbrojnych bez ryzyka przekroczenia europejskich progów budżetowych. Jednocześnie sto pięćdziesiąt miliardów euro pożyczek przewidzianych w planie ma na celu sfinansowanie strategicznych projektów, takich jak obrona powietrzna, obrona przeciwrakietowa oraz zakup amunicji i dronów. Finansowanie to będzie również wspierać lepszą koordynację wojskową między państwami członkowskimi. Należy również zauważyć, że Komisja planuje zezwolić państwom członkowskim na przekierowanie części funduszy przeznaczonych na politykę spójności na wydatki obronne, aby lepiej dostosowywać europejskie zasoby do obecnych wyzwań geopolitycznych. Aby zmobilizować więcej kapitału, przewiduje się dwie dodatkowe dźwignie: utworzenie prawdziwej Unii Oszczędności i Inwestycji w celu skierowania prywatnych oszczędności na projekty obronne oraz wsparcie Europejskiego Banku Inwestycyjnego w finansowaniu programów poświęconych temu europejskiemu wysiłkowi wojskowemu. Zespoły komisji muszą teraz opracować teksty prawne na szczyt w dniach dwudziestego i dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Podczas tego spotkania europejscy przywódcy omówią również strategię wsparcia dla Ukrainy.
Jednak podczas gdy dwadzieścia sześć krajów zatwierdziło tę strategię, premier Węgier Viktor Orban jest jej przeciwny. Nie należy zapominać, że Orban cieszy się stosunkowo przyjaznymi stosunkami z Władimirem Putinem i często przyjmował stanowiska odzwierciedlające pewną bliskość z Rosją. Broni on również nacjonalistycznej i suwerennej wizji. Dlatego też sprzeciwia się wszelkim mechanizmom, takim jak utworzenie Unii Oszczędności i Inwestycji, które mogłyby scentralizować zasoby finansowe na skalę europejską, co postrzega jako atak na węgierską autonomię. Pomimo tej blokady, dwudziestu sześciu sygnatariuszy wezwało do zwiększenia pomocy finansowej dla Ukrainy i przyspieszenia wypłaty trzydziestu przecinek sześciu miliardów euro już przeznaczonych na ten rok. Ten rozległy plan spotyka się jednak z krytyką. Niektóre państwa członkowskie są zaniepokojone jego wysokimi kosztami i potencjalnym wpływem na ich finanse publiczne, zwłaszcza te najbardziej zadłużone. Nie wszystkie rządy są przekonane do planowanej elastyczności budżetowej, a niektóre obawiają się, że pogłębi ona różnice gospodarcze między państwami członkowskimi. Na przykład we Włoszech politycy ze wszystkich stron podziału politycznego nazywają plan pochopnym i niedostosowanym do rzeczywistych potrzeb Europy. Jak więc możemy inteligentnie inwestować w kontekście wojny technologicznej? Niektórzy zaczynają się więc zastanawiać, czy aby dozbroić Europę, nie powinniśmy postawić na ukraińskie technologie. Pomimo faktu, że Ukraina tak naprawdę bardzo się uzbroiła, dostając pomoc od wszystkich członków Unii Europejskiej. Przyjrzyjmy się więc temu bliżej. Od początku wojny stolica Ukrainy, Kijów, stała się prężnie rozwijającym się centrum technologicznym. W rzeczywistości jest znana jako Mil Tech Valley i wiele firm specjalizujących się w autonomicznej robotyce i technologiach wojskowych założyło tam swoje firmy. Nie należy zapominać, że jak wyjaśnia Deborah Firelamp, współzałożycielka Green Flag Ventures, amerykańskiego funduszu inwestycyjnego z siedzibą w Kijowie, który inwestuje w ukraińskie firmy specjalizujące się w sztucznej inteligencji i cyberbezpieczeństwie, do osiemdziesięciu procent ofiar na linii frontu przypisuje się obecnie dronom, a nie artylerii czy broni palnej, co pokazuje znaczenie technologii. Dodała, to, co zaczęło się od wykorzystywania komercyjnych dronów do rozpoznania, przekształciło się w kompletny ekosystem technologiczny, w którym drony są obecnie projektowane i produkowane w Ukrainie do użytku taktycznego. Każda ze stron umieszcza ich na ziemi dziesiątki tysięcy każdego miesiąca. Na zakończenie wyjaśnia, Rosjanie nieustannie zagłuszają częstotliwości radiowe i sygnały G P S, zmuszając Ukraińców do opracowywania coraz to bardziej wyrafinowanych środków zaradczych. To ciągła eskalacja technologiczna. Bardzo duża część technologii pochodzących z Zachodu, które działały doskonale, gdy były wcześniej testowane, zawodzi, gdy są wdrażane na polu bitwy. Na tym właśnie polega złożoność frontu walki elektronicznej.
Tak więc środowisko walki elektronicznej na froncie ukraińskim zmusza lokalne startupy do wprowadzenia innowacji w zawrotnym tempie. Deborah Firelamp zauważyła nawet, że produkty technologiczne nie cieszą się już zainteresowaniem, jeśli nie zostały przetestowane na ukraińskich polach bitew. Tak więc wiele krajów wkracza do akcji. Na przykład Francja dostarczyła półautonomiczne drony zwiadowcze wyposażone w sztuczną inteligencję i zdalnie sterowane przez ludzkich operatorów. Takie podejście pozwala czerpać temu krajowi korzyści z tej współpracy, w szczególności dzięki obecności attaché do spraw broni w Kijowie. Wymiana ta zapewnia francuskiej armii cenne informacje zwrotne w celu dostosowania sprzętu do realiów w terenie. Wśród francuskich firm zaangażowanych w Ukrainie K N D S, a dawniej Nexter, ustanowił lokalną obecność, otwierając spółkę zależną odpowiedzialną za konserwację broni i szkolenie operatorów tych uzbrojonych przeciwpancernie dronów. Ten europejski gigant uzbrojenia lądowego, będący wynikiem współpracy francusko-niemieckiej, jest najbardziej znany z produkcji czołgu Leclerc we Francji i Leopard dwa w Niemczech. To bardzo ikoniczne jednostki. Do niedawna Stany Zjednoczone odgrywały również kluczową rolę w zapewnianiu Ukrainie wsparcia technologicznego. W szczególności wspierały ukraiński program Drone Army, uruchomiony z udziałem aktora Marka Hamilla, znanego z roli Luke'a Skywalkera w Gwiezdnych Wojnach. Dzięki swoim wpływom zmobilizował kilka dużych amerykańskich firm specjalizujących się w sztucznej inteligencji i obronności, w tym Boeinga, za pośrednictwem swojej spółki zależnej Swarmer, która specjalizuje się w autonomicznych dronach i rojach dronów. Zaangażowana jest również spółka stowarzyszona Palantir Anduril. Jej dyrektor generalny Alex Karp pochwalił rolę, jaką jego oprogramowanie odegrało w ukraińskich operacjach wojskowych. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku udał się na Ukrainę, aby spotkać się z prezydentem Wołodomyrem Zełenskim, odpowiadając na wezwanie ukraińskiego ministra do spraw transformacji cyfrowej Michajło Fiodorowa, który poprosił zachodnie firmy o przetestowanie swoich technologii w terenie. Ponadto giganci tacy jak Microsoft, Amazon, Google i Starlink również przyczynili się do wzmocnienia cyberbezpieczeństwa Ukrainy, ochrony danych rządowych poprzez migrację ich do chmury i utrzymania łączności kraju, mobilizując setki milionów dolarów. Inne kraje europejskie również wspierają Ukrainę militarnie i technologicznie. Wielka Brytania, po Stanach Zjednoczonych, jest jednym z głównych dostawców sprzętu wojskowego i szkoleń. W szczególności Londyn dostarczył pociski przeciwpancerne N L A W i systemy obrony powietrznej, a także uczestniczył w rozwoju technologii takich jak systemy walki elektronicznej i drony.
Niemcy, pomimo swojej początkowej niechęci, zwiększyły swoje wsparcie wojskowe, dostarczając czołgi, drony zwiadowcze i systemy radarowe we współpracy ze specjalistami w dziedzinie technologii wojskowych Quantum Systems. Wreszcie Polska, bezpośredni sąsiad Ukrainy, jest również jednym z jej najbardziej aktywnych sojuszników. Warszawa dostarczyła pojazdy opancerzone, lekką broń i drony, takie jak FlyEye i Warmate, organizując jednocześnie szkolenia dla ukraińskich żołnierzy. Pojawiają się jednak napięcia między Ukrainą a niektórymi zagranicznymi firmami dotyczące zarządzania i własności danych zebranych w terenie, co budzi obawy o ich przyszłe wykorzystanie. Nie należy zapominać, że europejskie inwestycje w technologie obronne odnotowały w ostatnich latach bezprecedensowy wzrost. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w europejskie startupy zainwestowano miliard dolarów kapitału wysokiego ryzyka, czyli aż pięć razy więcej niż w dwa tysiące osiemnastym roku, co stanowi rekord wszechczasów. Pomoc sojusznikowi to jedno, ale miejmy na uwadze, że może się to kiedyś obrócić przeciwko nam samym. Oczywiste jest zatem, że wojna na Ukrainie uwypukliła rosnące znaczenie najnowocześniejszych technologii we współczesnych konfliktach. Kijowska Mil Tech Valley stała się prawdziwym laboratorium innowacji wojskowych, przyciągając międzynarodowych graczy chętnych do testowania i ulepszania swoich rozwiązań w terenie. W czasach, gdy europejskie inwestycje w obronność osiągają bezprecedensowy poziom, korzystanie z technologii opracowanych w Ukrainie może stanowić strategiczną szansę na wzmocnienie bezpieczeństwa kontynentu. Do zobaczenia wkrótce na kanale aTech.